Meczu pierwszej rundy fazy centralnej Intermarche Basket Cup między Śląskiem Wrocław a Anwilem Włocławek. Spotkanie po dramatycznej, można by rzec, końcówce wygrał yy, Anwil Włocławek.
Drużyna przeciwna nie, nie będzie trafiała rzutów za trzy punkty, a widzisz, tak żeśmy się pomylili. Eee, no, po prostu w najważniejszych momentach kluczowi zawodnicy siedzący tu Krzysiek Szubarga w odpowiednim momencie po prostu trafia. Eee, no cóż, ja jestem bardzo zadowolony z tego, że zawodnicy naprawdę pokazali charakter, że wygrali zbiórkę, na co żeśmy się bardzo nastawialiśmy na tą bitwę gdzieś tam w polu trzech sekund. No i bardzo chcę ich pochwalić za to, że, że pokazali determinację, ambicję, która w sporcie jest rzeczą podstawową. Zabrakło trochę szczęścia, trochę umiejętności, ale byliśmy blisko.
Dziękujemy. Trener Milija Bogicevic.
Dobry wieczór. Gratulacje Śląsku, e, treneru Tomaszu Jankowskim. Nie przypadkiem jest pierwszy u pierwszej ligi, mają tylko jedną porażkę, to nie przypadkiem. Myślę, że smo rozegrali dobre zawody, jeden i drugi zespół. E, niestety na końcu je różnica jednak kwaliteta muszę wyjść na, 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 na topie. Mislim, u kontinuitetu imamo dużo meczów, teraz ovo je już piąta wygrana, także troszeczkę z motywacją smo mali problem u sensie, żeby bardziej chodzili na e, zbirku. Tu smo mali największy problem, jer e, zespół Śląska nam je trafił osiemnaście punktów po drugiej szansy. Mislim, że jest niesamowity dobry mecz rozegrał Paweł Kikowski, który nam je robił dużo problemów u pierwsze dwie kwarty, prawie wszystko trafił. Później smo dużo lepsze zagrali odbranę na, na nim i tak do końca Śląsku je brakowało jeszcze jeden zawodnik tak naprawdę, który by da, podał jakie szanse, żeby mieli szansę wygranego meczu. No to życzę e, Tomeku, żeby e, awansował do Ekstraklasy i w następnym e, roku rozegrali jeszcze mnóstwo takich meczów. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę teraz o komentarz rzucającego obrońcy Śląska Pawła Kikowskiego.
Dzień dobry. E, ciężko powiedzieć, no, e, przegraliśmy w sumie dziewięcioma punktami. E, pokazał Anwil troszeczkę e, zimnej krwi w końcówce. E, oni trafili, my nie trafiliśmy. Mieliśmy tam jeszcze przestój, pamiętam, w drugiej kwarcie.
I to w sumie zaważyło na, na wyniku spotkania. Z drużynami takimi jak Anwil nie można mieć ani chwili przestoju, trzeba po prostu przez całe czterdzieści minut grać na całego, wtedy jest szansa. No, mieliśmy szansę, tylko jej nie wykorzystaliśmy. Dziękuję.
Prosimy jeszcze o kilka słów rozgrywającego Anwilu Krzysztofa Szubargę.
Dobry wieczór. Myślę, że, że trener wszystko powiedział. Był problem troszeczkę z koncentracją. Mamy ważne spotkanie w sobotę z Polpharmą. Myślę, że niektórzy zawodnicy byli już myślami przy tym spotkaniu. Śląsk zagrał świetnie, świetnie na desce. Zbierali, ponawiali, rzucili dużo punktów z ponowienia, więc to było naszą gorączką. Więc y, mieliśmy problem do trzy pierwsze kwarty. A myślę, że w końcówce nasze doświadczenie wyszło i można powiedzieć, że spokojnie wygraliśmy spotkanie.
Czy są jakieś pytania do naszych gości? Słucham.
<clears throat> Ja mam pytanie, Bartłomiej Petrus, Sportowe Fakty. Mam pytanie do trenera Mili, Mili Bogicevicia. Czy zmieniał coś po pierwszej kwarcie? Bo mało brakowało, a Śląsk prowadził ośmioma punktami, tam bodajże Nikola Jovanowicz trafił trójkę w ostatniej sekundzie, a po chwili Anwil zdobył szesnaście punktów z rzędu bodajże w cztery minuty. Czy zmienialiście coś? Mam też pytanie do Pawła Kikowskiego. Yy, Okej.
Może najpierw trener Bogicević, później kolejne pytanie.
Słuchajcie, teraz da ja imam taką pamięć, da bi właśnie ten moment zanalizował i panu powiedział dokładnie. Ja imam taki, reagujem jak jest sytuacja na boisku, czy zmianą ataka, odbrony albo zawodnika. Mislim, to, to albo ima szans, nie ma co. Nie pamiętam dokładnie, co się stało. Mislim da smo lepsze zagrali odbronu i z tego poszli i da je wejście Adama Lafete, ako je to ten moment, wejście Adama Lafete i, i njegova pozicija u trumni bardzo utrudnila ovaj atak Śląska i da često se robila taka różnica. Do tede, kiedy imate takiego dużego człowieka, to reszta na odwodu mogu bardziej grać agresywnie i wtedy smo zrobili przekwite i poszli su u szybki atak. Ali niestety nismo utrzymali ten rytm do, do końca. Po zejściu Szubargi z, z boiska zaczęli smo robić głupie straty, stracili rytm meczu i po, po prostu wrócili mecz na rub. Teraz trzecia kwarta, dużo lepszy występ Śląska, który trafił jakie trójkę i e, po prostu lepsze su grali. U czwartej kwarcie już e, smo mi złapali rytm, żarty se skończyli, jest koniec.
Dziękuję bardzo. Mam jeszcze pytanie do Pawła Kikowskiego, może taki bardziej smaczek. Zauważyliśmy, że Między koszykarzami było trochę rozmów, których nie wiem, czy można, można, można przytoczyć. Było tego więcej niż zazwyczaj w pierwszej lidze, czy jednak tym samym?
To znaczy, kiedy? Na boisku, czy jak?
Tak, na boisku. Tam Radek Hyży między innymi z Rubenem Boykinem sobie coś rozmawiali, jak walczyli o zbiórkę po rzutach wolnych. Zauważyliśmy ogólną taką tendencję.
Nie no, w meczu często się rozmawia z przeciwnikiem i tam jakieś tam gry słowne są i czy było jakoś więcej?
Pytam o transfer.
Nie, nie wydaje mi się. Teraz może w innym języku to są.
Gramy w innych ligach, bo chcieliśmy sobie porozmawiać. <laughs> Dawno się nie widzieli, dawno się, dawno się nie widzieliśmy, więc...
Po polsku, nie, ale...
Może będzie okazja już wkrótce, jeśli nie ma więcej pytań.
No jeszcze ja mam do Pawła Kwiatkowskiego właśnie odnośnie lig.
Oczywiście.
Nie żal trochę, że to tylko pierwsza liga? Z całym szacunkiem dla Śląska Wrocław oczywiście.
No graliśmy z Ekstraklasą.
Ale na co dzień jakbyś grał.
Ja gram w koszykówkę, mi się to podoba.
Można jeszcze jedno pytanie? Mateusz Zborowski, Sportowe Fakty. Pytanie do Krzysztofa Szubargi. Krzysztof, powiedz, jak oceniasz korespondencyjny pojedynek z Marcinem Krygerem na pozycji numer jeden, o którym mówi się, że wobec posuchy na tej pozycji w naszym kraju jest brany pod uwagę w kontekście kadry i Eurobasketu dwa tysiące trzynaście. Jak ocenisz tego zawodnika i twój pojedynek z nim?
Wydaje mi się, że Marcin zagrał dzisiaj dobre zawody, dobrze prowadził drużynę. Pamiętam taki moment, gdzie, gdzie szedł na boisko i wydaje mi się, że wtedy nam się udało troszeczkę odjechać. Myślę, że na pewno ma szansę. Ja grając kiedyś w pierwszej lidze też dostałem powołanie do kadry i grałem w kadrze, więc na pewno, na pewno też ma szansę z pierwszej ligi zagrać w kadrze.
Dziękuję bardzo.
Co ze zdrowiem Arvydasa? Wiadomo coś czy jeszcze
Zobaczymy, kiedy jest w szpitalu na razie. Także będę, będę czekać na informacje.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy na kolejny mecz dwudziestego szóstego stycznia, Hala Kosynierka, dziewiętnasta.
Powodzenia.
Powodzenia. Dziękuję.